Cześć siemaneczko widzowie. Jesteśmy u królików. Wczoraj coś było nagrane. Jeden tam jakiś widz napisał, że chciałby, żeby było nagrywane trochę więcej, więc nagram mu jeszcze jeden odcineczek. Więc lecę do niego pozdrowienia. Więc w ogóle zobaczymy, jak to wygląda. Tak szczerze. Dobra, wyjdź tu, misiu. Misiu kolorowy. Dobra. Po dwóch, po gnoju jest tak, jest dobrze. Jak na razie, ale fajne są teraz misie. Nie są takie brudne. Misiu, misiu. Więc tak to mniej więcej wygląda. Tu odgarnę trochę. Ale dobra. Pokażemy wam jednego misia kolorowego. Tak wygląda misio kolorowy. Opowiem wam dzisiaj o nich. Co, misio? Więc opowiem. Są tutaj trzy króliki. Chodź ty teraz. Hop. Kolejny jest taki. Taki sam czarny, fajny kargul. One są fajne te czarne. Więc o tyle. Taki plus. Chodź ty teraz. Kuźwa. A ciężkie skurwysynki. Jest jeszcze taki. Hop. Opowiem wam coś o nich. Hop. One są z dwudziestego pierwszego czerwca. Tu są wszystkie samice. Ogółem w miocie były wszystkie samice, bo było ich cztery w miocie. dwudziestego pierwszego czerwca się wykociły. Więc były cztery sztuki. Fajnie je odchowała samica. Są nabite. Takie dużo widać, że są fajnie umięśnione. Mieszanka była kalifornijska samica i olbrzym yy, samiec. Ona właśnie miała te młode. Widzę, że maruje, bo ma ogon podniesiony. Lekko ruje ma. Więc on, ja ją kupiłem od kolegi. Ona była moim pierwszym królikiem w hodowli. Ja w ogóle hodowlę zacząłem na początku maja. Więc w tego roku. Więc ona ma już roczek. Miała pierwszy wykot. U mojego kolegi fajnie się sprawowała. Fajnie wszystko jest ogarnięte u niej. Więc mi się ta rasa podoba. Fajny wykot, dbała o nie misia. I widzę, że wylinka już jej przeszła, już ma fajną sierść. Co, misio? No, fajna jesteś. Więc tak to wygląda.
Na moim tym starym koncie był jeszcze samiec belgijski. On był w tym miejscu, gdzie są młode właśnie, czyli tu. I on nam padł. On miał dziewięć miesięcy. dziewięć dziesięć, tak? A padł z tego, że dostał niedowład przednich kończyn i szyja mu zjeżdżała jakoś na bok. Dziwnie. Więc przez to jakby padł, więc szkoda było go, ale mamy przynajmniej po nim potomstwo fajne, więc czarne dwa zostawiam. Albo jednego. No i tak u niej wygląda. Rok ma, miała młode, fajnie odchowała. Pierw miała je tam, potem przyniosła je na środek i tam one się rozwijały. A pierw tam je wykociła. Puchu fajnie narwała, więc jestem z tego zadowolony. Więc mam nadzieję, że dokupimy sobie samca kalifornijskiego i skacamy je i będą młode kalifornijskie. Taki jest dalszy plan. Więc taki plus. Tak bym chciał y, zrobić. Więc tak to wygląda. No. Idziemy do innych sztuk. Marchewkę i w sumie damy sobie. Będzie miała sobie co skrobać. Pierw damy im taką mniejszą. Masz. No. Hop, hop, hop. Damy im jeszcze jedną, bo miała małą. I tutaj damy dwie takie średnie. Tym młodym. To sobie widzę, że szaleją trzymać. Wszystkie poleciały. Więc no. Zajada się. Więc jak ten, to napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście takie filmiki właśnie. Weźmy marchewkę. Hop. Dwie marchewki takie i smyczkę do otwarcia, więc lecimy sobie.
To im wczoraj wywaliłem. Tu syf, ale dobra. No. Czekajcie, chwilę tylko ogarnę, żeby sobie otworzyć. Dobra. Pyk. Lecimy. Pyk. On ma... Ej, psz. To jest ogon nasz Wojtuś, czyli samiec. On ma siedem miesięcy. Zakupiony od kanału Spinelli. Yy... Fajnie się na razie sprawuje. Masz tu marchewkę. Trzymaj tam. O kurde. Jeszcze spadła. Dziadowska marchewka. Więc tak on wygląda. Ej, tu. Misia. O, o to jest samiczka. Ona ma... Miesiąc jest młodsza od niego. Więc będę chciał je tu w przyszłości zakocić. I ona jest zakupiona od takiego pana, co też hoduje te króliki tej rasy. Z niedaleka obok mnie, więc tak będziemy chcieli kryć też te, tego z tym, ale to dopiero w zimę. Myślę, że wtedy. No, więc tak to mniej więcej wygląda. Jeszcze trochę lucerny dostaną, ale to trochę. No, jak tu widać może? Nie wiem. Coś tam powinno być widać, o. <clears throat> Więc tak to wygląda. To jest taki kolor typowy srokacza. To... O. Tu ma bardziej taką oplamę tam. Ale dobrze królik, ale harczy. He? Oj. <laughs> No, więc będziemy potem je kocić. Zakacać i kocić. Tu już zamknę, bo tu już nie muszę nic takiego robić. Tutaj weźmiemy jeszcze butelkę z wodą. Tamtym, żebyśmy dali. I lucernę, więc lecimy. I tam jeszcze tamtym. I tak to będzie wyglądać. A ten rudy królik, w sensie ten belgijski, to on był moim drugim królikiem. To się... Tak. Co wy tu robicie? Dobra. Trzeba im dać. Troszkę damy im, bo tamte już nie będą miały.
Dobra, to jest taka przekąska. Aha, jeszcze tylko paszę dam tutaj tym. Kurde. Poczekajcie chwilę, tylko im wysypię wszystko już. Dobra, jeszcze paszę tylko damy. I wodę nalejemy i myślę, że będzie wszystko. Paszę sobie weźmiemy. Hop. Hop. Pyk. Jutro jeszcze muszę lecieć do szkoły. Dobra, wystarczy chyba. Wsypiemy i my będziemy kończyć. Pyk. Hop. Tu wodę zawsze trzeba wlać, bo one piją zawsze. Tam sobie wcinają właśnie lucernę. Dobra, proszę. No już wiedzą, co chodzi. Dużo tam nie wsypuję. Hmm. Tu mam jeszcze resztkę, to się tam odsypię. No dobra, myślę, że to by było, widzowie, na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia.